Musimy mówić Małopolska Wschodnia jako Polacy, bo się inaczej wyprzemy własnego nazewnictwa i w czasie wojny tak samo. Musimy także polemizować ze słowem pacyfikacja. Po drugiej wojnie światowej to, czym była pacyfikacja, to jest jasne, była to akcja ludobójcza, eksterminacyjna, ludzi mordowano. Akcji, którą przeprowadzał Piłsudski po, po yy, całym ciągu zdarzeń, który trwał od dwudziestego dziewiątego roku, który był kolejną akcją palenia, niszczenia polskich dworów, polskiego mienia. Yy, używanie takiego określenia po prostu jest nadużyciem. Nie możemy sobie dać, yy, po prostu wpuścić w głowę coś, co ma zupełnie inną po drugiej wo- wojnie już konotację, aby używano tego przeciwko nam. To jest bardzo ważna sprawa, bo młode pokolenie już sobie potem to y, zupełnie, zupełnie, y, zupełnie miesza w głowach i dochodzimy po prostu do, y, do y, ale jedną rzecz muszę jeszcze, coś tutaj sobie przypomniałam, bo tutaj mówiliśmy o tych następstwach. Pierwsze wystąpienie w czasie tego pierwszego okresu lat dwudziestych znalazłam Wielkanoc dwudziestego drugiego roku. Mam relację, w której autorka pisze, że próbowano dokonać masowego mordu ludności polskiej na Wołyniu. Wielkanoc dwudziestego drugiego roku plany zakładały wysadzenie w powietrze kościoła rzymskokatolickiego wraz ze zgromadzonymi na mszy rezurekcyjnej wiernymi. Zamiar ten udaremniano w przeddzień planowanej zbrodni, nastąpiły aresztowania i proces w sądzie okręgowym w Łucku. No czego to dowodzi? Że już planowano, już w rezurekcję, drodzy Państwo, wziąć Polaków w kościele zamordować. Nie możemy powiedzieć, że nagleśmy się obudzili w czterdziestym trzecim roku mordowani. To wszystko już jest pewien ciąg zdarzeń, który idzie od, od przeszłości. Co do zakończonej tą tak zwaną, ja to nazywam akcją uspokojenia terenu, sprawą tego drugiego wystąpienia U B O. Od dwudziestego dziewiątego roku mamy ciąg podpaleń, mamy ciąg ataków, który w sumie zmusza władzę, ataków na ludność polską, które, które, która zmusza władzę do, do, do reakcji. Państwo stanęło w sytuacji bez wyjścia. Brak reakcji na zorganizowaną działalność terrorystyczno-przestępczą mógł doprowadzić, zgodnie zresztą z nadziejami sprawców, do wojny domowej. Rozpoczęcie kontrakcji było dla rządu i Piłsudskiego decyzją wręcz dramatyczną. On sam wiedział, jak i otoczenie, które bardzo sprzyjało Ukraińcom, Że, yy, że będzie to krok, który po prostu zawsze, każde, każde rozwiązanie będzie złe. Jednak każdy kraj ma suwerenne prawo do zaprowadzenia porządku wewnętrznego. I nasze państwo musiało to zrobić. Po pierwszych stu dziewięćdziesięciu jeden aktach sabotażowych, yy, co straszne, skarb państwa tylko w dziewiętnastu ucierpiał. Resztę ucierpiała ludność cywilna. Więc można się było spodziewać, że wkurzona ludność po prostu podniesie broń i rzeczywiście zacznie tych, yy, tych całych napastników ścigać sama na własną rękę, że zaczną się samosądy. Yy, zamachy terrorystyczne osiągnęły największe natężenie we wrześniu trzydziestego roku, a po wprowadzeniu wojska liczba ta dosyć szybko yy, zmalała. Jaka była, jak, ile było ofiar owej akcji? Otóż akcja była uciążliwa, można to określić nieprzyjemna i wredna. Atakowano przede wszystkim, to znaczy oddziały wprowadzano tam, gdzie coś się działo, gdzie były podpalenia, gdzie one nie ustawały. Najpierw wprowadzano tylko wojsko. A jeżeli mimo to, mimo wprowadzenia coś się zaczynało dziać, wtedy niszczono dobra instytucji ukraińskich, to jest prawda. Robiono tak zwane przetrzepania w chałupach razem z biciem wójta, jeżeli na jakimś terenie ten, ale to były, to były bicia, to nie było zabijanie, to nie było, zostawał po prostu kije. Oni twierdzą, że kilka osób w wyniku owych, y, owych chłost po prostu straciło życie. My takich dowodów nie mamy. Według źródeł, które my mamy, to znaczy oficjalnych, prawda, rządowych, z których ja mogę skorzystać, ani jedna osoba nie straciła życia w czasie tych akcji. Ale przyjmując, że jest to dosyć optymistyczne podejście, jak wojsko działa, może to być kilkanaście osób. Jak na taki zakres, na taką ilość powiatów, drodzy Państwo, nazywanie tego pacyfikacją to jest po prostu jedno wielkie nadużycie. Yy... Ile mam czasu, panie profesorze? Dobrze, dobrze, to jeszcze się mogę rozwinąć. Dobrze. Yy... Otóż tak, chcę Państwu powiedzieć, że zarówno w pierwszym wystąpieniu U W O, jak i w drugim mieliśmy do czynienia z napadami na pociągi. To też mamy przykład, bo potem w, w latach tam czterdziestym czwartym i tak dalej też mamy takie napady, gdzie po prostu ro, rozdzielało się ludność i się dokonywało po prostu y, kradzieży i, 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 i mordów.
Planowane były, od, to znaczy tak, akcja ta cała pacyfikacyjna, czy jak ja nazywam, uspokojenia terenu się zakończyła. Mimo to nie udało się do końca, yy, tak powiem, wyeliminować yy, tego zjawiska na przyszłość. Otóż od początku tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku M S W otrzymywało informacje o przygotowywanych zamachach, które miały być rewanżem za ową akcję zabezpieczenia z września trzydziestego roku. Na kogo planowano zamachy? Otóż yy, zagęszczenie tych komunikatów wiązało się zawsze z kolejnymi sesjami Ligi Narodów, bo zawsze starano się, aby owe zamachy nie w jakichś przypadkowych terminach się odbywały, tylko żeby świat o nich się dowiedział. Planowano zamachy na wojewodę Henryka Józewskiego, zresztą kilkakrotnie, przez obydwie strony nie był zbyt kochany.